Dzień dobry, Marta Macke, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego programu Reklamiara, w którym rozmawiam z moimi gośćmi o transformacji i wyzwaniach rynku marketingowego, rynku mediowego i rynku komunikacji marketingowej. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest Agnieszka Kosik. Agnieszko, bardzo się cieszę, że się spotykamy. Dzień dobry.
Dzień dobry, <laughs> cześć Marta.
<laughs> Agnieszka, my się znamy od początku branży. <laughs> Tak, bo poznałyśmy się w grupie O M D.
De facto tak. Poznałyśmy się w...
Ty byłaś w O M D, ja byłam w Corporate Profile z późniejszym D D B.
Tak, jak najbardziej. To moja pierwsza praca.
Ale twoja pierwsza praca, no moja, o Boże, trzecia wtedy to była, <laughs> jakkolwiek dziwnie by to nie zabrzmiało. Środek lat dziewięćdziesiątych to był.
Tak, początkowy środek. <laughs>
Początkowy <laughs> środek lat dziewięćdziesiątych. dziesięć lat w O M D, później piętnaście lat z gigantycznym sukcesem zarządzałaś Mediacomem, tak. Domem mediowym Mediacom. Ostatnio byłaś szefową polskiego Facebooka. Z naszym rynkiem mediowym, marketingowym, jednym słowem jesteś zaprzyjaźniona od zawsze i wiesz wszystko, dalej śledzisz, jesteś na bieżąco, więc chcę z tobą porozmawiać o tym, co tu, teraz, dziś i w przyszłości. Ponieważ tak jak być może już niektórzy z Państwa słyszeli, reklamiara nie będzie o historii, aczkolwiek nie uciekniemy od historii, szczególnie rozmawiając z osobami, które mają tak gigantyczne doświadczenie jak ty, ale reklamiara teraz będzie właśnie o tym, co w marketingu, w komunikacji dzieje się teraz i co nas czeka. No i właśnie, obserwując te zmiany, które następują, a jest, myślę, że jesteśmy jednym z najbardziej rozwijających się działów gospodarki.
No.
Widziałaś i widzisz to wszystko, co się dzieje, natomiast takiego przyspieszenia i takiego tempa i takiego tornado, jakie jest teraz, w ostatnim czasie, w ostatnich latach, no to chyba nie było nigdy. I można powiedzieć, że to, co kiedyś rozwijało się i działo się w dziesięć lat, dzisiaj, dzisiaj odbywa się w kilka miesięcy.
No tak, tak, rzeczywiście jakby chyba sytuacja pandemiczna bardzo to przyspieszyła, właściwie nie chyba, tylko na pewno. To znaczy jakby wszyscy sobie zdawaliśmy sprawę z tego, że rozwój internetu um, to jest jakby rozwój związany z technologią i ten rozwój jest szybki. To znaczy jakby zmiany, które postępują, jeżeli chodzi o, do, o technologię, to, jest, to, to są najszybsze zmiany. No ale jakby każdy sobie niby zdawał z tego sprawę, natomiast tak nie za wiele się działo. Moment, w którym jakby musieliśmy przejść, pracować do domu, kiedy nie mogliśmy pójść tak bezpośrednio do sklepu, zrobić zakupów, no to był moment, kiedy nastąpiła, rzeczywiście rozpoczęło się to tornado, jeżeli chodzi o transformację cyfrową. I to transformację cyfrową i em, tego wszystkiego, co, co, co się dzieje, czyli e, transforma produktów, usług, e, przedsiębiorstw, medycyny, a, ale też tego, co wszyscy robiliśmy, przeszliśmy na pracę hybrydową, właściwie, znaczy nie na hybrydową, wtedy na pracę e, z domu, czyli właściwie z dnia na dzień zaczęliśmy pracować z domu i co więcej, ta praca szła do przodu, te rzeczy się działy. To nie jest tak, że jak wyszliśmy z biura, to nagle nie, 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 nie było wyników albo, albo nie, nie, nie wydarzały się zaplanowane rzeczy. Oczywiście one były przeprowadzane inaczej, spotkania nie były face to face, konferencje nie były z uczestnictwem, tak jak dzisiaj mamy przyjemność rozmawiać um, face to face. Kiedyś byśmy rozmawiały pewnie przez ekran, Um, przez monitor, no ale, ale to, to wszystko się zadziało i teraz jest takie nowe status quo. Nawet, zobacz, nawet temat medycyny, teleporada, którą teraz właściwie chcą wprowadzić, żeby przed spotkaniem się na wizycie lekarskiej była teleporada, żeby ustalić, um, a, znaczy, znaczy, po co jest ta wizyta lekarska, więc czy faktycznie jest po, dokładnie, ewentualnie z kim i wszystko to można załatwić wtedy zdalnie, co jest oszczędnością czasu, oszczędnością pieniędzy.
Czy faktycznie jej potrzebujesz, bo niektóre rzeczy rzeczywiście można... Tak.
No jakby przy tych zmianach właśnie nie tylko pandemicznych, ale klimatycznych, przy problemach, które mamy, jeżeli chodzi o czystość powietrza, no to chociażby to, że możemy zrobić to zdalnie, powoduje, że nie jeździmy. To takie niby dokładnie.
Nie tworzymy korków, nie smrodzimy w mieście i tak dalej, <laughs> tak.
Dokładnie. Więc tych zmian, tych zmian jest, jest potwornie, potwornie dużo i to się już nie, nie odstanie. To jest tylko kwestia teraz, jak będzie to wyglądało po nowemu.
No właśnie, ale obie pamiętamy czasy faksów, prezentacji na foliach, <laughs> tak. Jakichś takich sytuacji, że na przykład nie było telefonów komórkowych.
Nie było.
No nikomu się nie śniło, że w ogóle będzie jakiś Google, który powie nam wszystko, że będzie Facebook. No była nasza klasa, co już było jakimś niezwykle innowacyjnym zjawiskiem. I co? I dzisiaj mamy Facebooka, mamy Google'a.
No mamy pewnego rodzaju monopol, bym powiedziała, nie tylko Facebook, Google, ale do tego jeszcze Amazon i Microsoft. No to są na pewno te firmy, które, um, które w, w tej technologii też przyspieszyły. Bo też zobacz, że wcześniej jakby nie myśleliśmy o aplikacjach typu Zoom, typu Google Meets, czy typu właśnie Messenger na Facebooku, żeby go wykorzystywać do, do spotkania, do tego, żeby zobaczyć się na ekranie, bo właściwie to stroniliśmy od tego. Zawsze człowiek chciał się zobaczyć jednak fizycznie na spotkaniu. Natomiast no, te, te koncerny w tym czasie przyspieszyły ogromnie, jeżeli chodzi właśnie o, o produkty, które umożliwiają funkcjonowanie w takim środowisku pandemicznym, czyli że żyjemy jakby częściowo też no, wirtualnie, to znaczy załatwiamy sprawę wirtualnie.
No, Amazon akurat w tym przypadku e-commerce, który wtedy wystrzelił a, najbardziej i najszybciej, bo od tego się zaczęło. Tak? Musieliśmy zrobić zakupy. Obojętnie jakie, no dalej żyć trzeba. No i, i myślę, że jakby e-commerce to, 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 to nawet więcej niż jakby dziesięć lat w parę miesięcy. A, także tak, te duże koncerny mm, dały nam możliwości, no ale jak wiadomo, no, każdy monopol to jest pewnego rodzaju zagrożenie, to jest jakaś trudność. No bo jednak mają na dostęp do wielu wrażliwych danych, chociażby na temat nas samych, no, a w takiej dobie technologii, nie wiem, nagrywania czy, czy w tym momencie budowania sylwetek, to, no, to trzeba bardzo na to uważać. Ale z drugiej strony, dzięki właśnie tym koncernom, możliwy jest bardzo szybki rozwój, ponieważ ich stać na to, żeby inwestować w rozwój produktów, inwestować w nowe technologie, nie wiem, virtual reality, augmented reality, a, no i robić to w dosyć krótkim czasie i dawać nam nowe możliwości i nowe ułatwienia w życiu. Więc to tak jak zawsze przy takich dużych firmach jest ta strona dobra i jest ta strona trudna. No. I, i, no i zobaczymy jakby, co też świat zdecyduje, jeżeli chodzi o te tematy, no bo monopol tak po prostu, no te firmy się nie rozpadną, to może być tylko jakaś zmiana regulacyjna, no raczej nic, nic innego tego nie zmieni. Um, no ale to już trochę nie do nas, nie do nas należy, poczekajmy, co będzie. Ja widzę bardzo dużo dobrych stron, ale widzę też te zagrożenia.
A jakie są zagrożenia?
No właśnie to, co powiedziałam, że wiesz, jakby my w pewnym momencie dzielimy się wszystkim i jakby my jeszcze sobie zdajemy z tego sprawę, ale te młodsze pokolenia, kurczę, to jest problem, no. Bo to jest taka, tak jak patrzę na dzieci, jak doprowadzić do tego, żeby one nie dzieliły się wszystkim, dlatego że to nie jest sto procent uczciwości tego, co się dzieje w internecie. Wiemy, że są nadużycia, wiemy, że ludzie się podszywają pod inne osoby i, i, i te dzieciaki po prostu wierzą, ufają, no bo, bo niby dlaczego mają tego nie robić, a potem mogą stać się krzywdy, więc chociażby z tego powodu wydaje mi się, że no, nie cofniemy technologii. To nie jest tak, że to nagle zniknie a, i że będzie inaczej. Natomiast no, to, na czym się powinniśmy skupić, to na edukacji. Na edukacji młodych ludzi, że internet jest oczywiście bardzo dobry i bardzo dla nich a, jakby dający im dużo, dużo możliwości, a, ale muszą po prostu uważać. I, i to jest, to jest, mi się wydaje, bo jak nie będzie to Facebook, jak nie będzie to Google, to będzie się to nazywało inaczej. Wspomniałaś o naszej klasie. To nadal będzie kopalnia informacji, więc trzeba bardzo uważać, jakich informacji się udziela, komu się wierzy. Czy, czy cała batalia o fake newsy, tak? No to też przecież jest właśnie, czy to prawda, czy to nieprawda.
Mhm.
No trzeba mieć zdrowy rozsądek, a to jest związane z, z edukacją.
Tak, dotknęłaś bardzo ważnego, myślę, tematu, jakim są dzieci.
Tak.
I myślę, że Z jednej strony rozwój nowych technologii, dostęp do wiedzy, dostęp do komunikacji międzyludzkiej dzięki nowym technologiom w pandemii niezwykle nie tylko nam dorosłym pomógł w prowadzeniu dalej biznesu czy pracy po prostu, ale również dzieciom w nauce chociażby, ale jednocześnie niezwykle zaszkodził.
Tak.
I jednak ilość dzieci, które no dzisiaj zbierają żniwo tego, tej izolacji i tego siedzenia permanentnie przed komputerem, jakiejś takiej no, no niezdrowej jednak relacji międzyludzkiej jest ogromna. Ta wiedza jest u nas dorosłych. Trudno oczekiwać od dzieci, że one nastawione, jakby wrzucone w taką sytuację będą umiały się przed tym obronić. Więc jeżeli mówimy też o wiedzy i troszkę też o rozwijaniu tej wiedzy i kompetencji, trochę chcę wrócić do, do, do rozmowy o naszej branży, codziennie coś nowego tak naprawdę powstaje.
Mhm. Tak.
Jakby ilość bodźców, ilość newsów, które i nowych narzędzi, które świat nam daje, jest po prostu nieograniczona i niesamowita. I czy to marketer, czy, czy branża komunikacji marketingowej musi się w zasadzie non-stop czegoś nowego uczyć.
Tak.
My o tym rozmawiamy na wszystkich naszych też konferencjach C M O Summit i jest mnóstwo ciekawych prezentacji o trendach, o właśnie narzędziach i tak dalej. Ale pytanie, <laughs> pytanie o to, jakie kompetencje tak naprawdę dzisiaj i w przyszłości są kluczowe i potrzebne.
Widziałam. Mhm. Domknę tylko temat dzieci, dobrze, bo, bo oczywiście on jest nam bliski i, um, i, i tej wagi jakby naszej roli jako rodziców i roli szkół w edukacji i też firm, które, które zwracają na to uwagę.
Bardzo proszę.
To jest, to jest chyba teraz najważniejszy temat. Znaczy to jest najważniejsza rzecz, żeby ci młodzi ludzie nie stali się ofiarami po prostu jakichś niezdrowych sytuacji w internecie. Natomiast jeżeli chodzi o kompetencje marketerów, czy też marketingowców, bo to um, możemy w różny sposób na to patrzeć, to wydaje mi się, że taka, taka jedna najważniejsza, najważniejsza chyba kompetencja to jest to, że klient powinien być w centrum wszystkiego, co się dzieje w danej organizacji.
Mhm.
Nieważne, czy to jest klient B dwa B czy B dwa C, ten klient to jest, to jest, to jest ktoś, czy to jest coś w sensie, jeśli to będzie biznes, firma, co powinno przyświecać każdej części organizacji, w której pracujemy, bo to nie jest tylko w dziale marketingu, to nie jest tylko w dziale sprzedaży. To również powinno być tak samo istotne w dziale H R, w dziale produkcji, czy we wszystkich innych działach, które mamy w firmach, które do tej pory pracowały mocno silosowo. Więc wydaje mi się, że ta kompetencja dla marketingowców była oczywista, natomiast teraz wydaje mi się, że to jest ważne dla marketerów, czyli dla całych organizacji. Naprawdę być zorientowanym na klienta, znać go na wszystkie możliwe strony, bo to on de facto później korzysta z naszych produktów. I to on, i, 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 i to on jakby jest z tego zadowolony, bądź nie jest usatysfakcjonowany, bądź nie, wraca, bądź nie. Więc to wszystko jest jakby związane właśnie z tym klientem. To jest pierwsza chyba najważniejsza rzecz, bo jeszcze nie wszystkie firmy a, chyba to zrozumiały. Myślę, że druga taka kompetencja dosyć um, istotna właśnie jest związana z tym, że powinniśmy wyjść z silosowości firm. To znaczy nie robimy czegoś tylko w swoim dziale, tylko jest kwestia tego, że musimy się umieć porozumiewać pomiędzy działami. To nie jest tak, że jeżeli jesteśmy marketingowcem, to nie powinniśmy na przykład rozumieć języka finansowego. Nie, wręcz odwrotnie. My powinniśmy rozumieć język finansowy i umieć się dogadać z dyrektorem finansowym i, i znaleźć jakby wspólne, nie wiem, ścieżki rozwiązania do sytuacji. A co jeszcze ważniejsze, umieć rozmawiać z C E O, z właścicielem, no bo to są w ogóle już inne sytuacje. I, i, i nie można po prostu tego, nie można tego pominąć już, tak? A do tej pory jednak to nie było oczywiste. To znaczy każdy sobie pracował w swoim ogródku i to jest taka druga cecha, która mi się wydaje teraz jest niezbędna do tego, żeby rozwijać przedsiębiorstwo do przodu. Trzecie, to jest taki mój mały konik chyba od zawsze, a no to jest da, to są dane, no to są dane, dane, dane. Tego jest coraz więcej i jako marketerzy my mamy bardzo dużo tych danych w firmach a, i po prostu musimy się nauczyć, jaka jest ich rola i jak możemy z nich skorzystać, jak możemy poprawić efektywność wszelkich działań wewnątrz organizacji i na zewnątrz organizacji. Więc to jest jeszcze taka nieoczywista rzecz, bo zwykle marketing nie był postrzegany jako coś policzalnego, a on jest bardzo policzalny.
Zwykle było o tym, czy ładny był ten film.
<laughs> Tak, pamiętamy to.
Czy ładny był ten film i ile miał emisji. <laughs> Ale już jak to działa, po dzień, tak.
Spotodzień to kiedyś się nazywał.
Pamiętam, jak kiedyś powiedziałaś na jakimś takim spotkaniu, to chyba było spotkanie w ramach dialogu między branżą komunikacji marketingowej a działem zakupów procurementu, że G R P-sa nikt nigdy nie widział i nie zobaczy.
Tak. No nie, no nie. <laughs> No nie, nikt go nigdy nie widział i nie zobaczy, a jest dosyć kosztowny, więc warto wiedzieć jakby, czy dobrze został zainwestowany ten pieniądz we właściwego G R P-sa, którego i tak nie zobaczymy.
Czy dobrze został kupiony, tak, i zainwestowany. Tak.
Agnieszka, wspomniałaś trochę już o pandemii. My generalnie od dłuższego czasu jesteśmy w permanentnym kryzysie. W permanentnym kryzysie, czy to jest pandemia, kryzys gospodarczy, teraz inflacja i za chwilę jeszcze większa inflacja, zaraz dostaniemy rachunki za prąd i za ogrzewanie, bo zima idzie, wojna, kryzys klimatyczny.
Coś gaz.
Kryzys kojarzy się ze słowem bardzo negatywnym, pejoratywnym, smutnym, przykrym, ale jednak, i troszkę już tego dotknęłaś, bywa opportunity.
Bywa szansą, bywa możliwością.
Bywa szansą.
Znaczy tak, tak, jak najbardziej, zwłaszcza przy, przy rozwoju technologii.
Tak.
Dlatego, że e, zobacz, jakby nawet taka, taki prosty przykład, e, jak weźmiemy i zanalizujemy trendy w Google, czego ludzie szukają, albo jakie słowa kluczowe wybierają, czego jest najwięcej, nie wiem. Jak się rozpoczęła wojna w Ukrainie, to naprawdę bardzo dużo szukanych było kursów strzelania. No tak zareagowało nasze społeczeństwo i, i, i wystarczy wtedy, jeżeli ma się strzelnicę, albo się jej nie ma i chce się postawić, nie wiem, można dokładnie, można zareagować na to.
Ma się kawałek ogródka. Mhm.
Można właśnie odpowiedzieć na tę potrzebę rynku, czy potrzebę, znaczy no rynku w sensie ludzi, tak? No bo oni ją zgłaszają, oni tego szukają. I to jest, to jest jakby taka jakby najprostsza rzecz. Jeżeli dzieją się różne zmiany, a w kryzysie właśnie one się dzieją, no to można próbować jakby je zaadresować. Tylko trzeba do tego usiąść i się zastanowić i skorzystać właśnie z tych narzędzi, które już mamy. Ale to też, to, to też to, o czym mówiłaś, no jakby zmiany w edukacji. O ile więcej teraz, to stało się normalne, że uczymy się przez internet. Kiedyś to by było takie, takie trudne, nie? A teraz jakby możliwość skorzystania z wielu kursów, jakby, bo one powstały, bo powstały po prostu wręcz szkoły wirtualne, z których możemy się uczyć, możemy zdobywać wiedzę, możemy, no nie powiem zdobywać doświadczenie, bo to już nie będzie takie idealne, zależy gdzie, ale naprawdę możemy dużo zyskać. Czy, a, czy, czy wszelkie rodzaje symulacje, które można prowadzić dzięki temu, że mamy virtual reality. A, i, i możemy próbować. I tu nie mówię tylko, były symulatory lotów czy symulatory jazdy samochodem, ale mogą być wszelkie inne symulacje, tak jak były gry strategiczne, tak? To teraz można to prawie robić na żywo i prawie globalnie i jakby nie ma z tym problemu. Można naprawdę się uczyć i rozwijać, co nie było takie oczywiste, zanim jakby nie doświadczyliśmy tej trudnej sytuacji zamknięcia w domach.
No właśnie i To spowodowało, że nauczyliśmy się robić zakupy online.
Tak.
I tak naprawdę nauczyli się tego nie tylko młodzi ludzie, ale również starsze osoby, bo po prostu sytuacja wszystkich do tego zmusiła. Czyli dzisiaj możemy zrobić wszystkie zakupy online, tak naprawdę możemy się ubrać online. W tej chwili możemy sobie dzięki aplikacji C C C czy obuwie zmierzyć buty, nie wychodząc sprzed komputera.
I size me. <laughs> Tak. Tak.
Możemy się zbadać, przynajmniej do pewnego etapu online.
Tak. Momentu.
Możemy, wszystko możemy zrobić online, możemy się spotkać na wino ze znajomymi online, chociaż ja osobiście wolę live, no ale, ale w pandemii też się zdarzało <laughs> spotykać online.
Zamówić wszelkiego rodzaju usługi. Tak. Mam takie zdjęcia. <laughs>
Możemy sobie stworzyć swoje awatary w, w swoim komputerze, możemy przejść do świata meta.
Meta. Tak.
Czy my już naprawdę będziemy jeździć na narty, nie wychodząc z dużego pokoju i tak jak w tym uroczym filmie o tym robociku
Wall-E.
Wall-E, nagle wszyscy będziemy siedzieć w takim dziwnym świecie trochę typu Seksmisja czy, czy Truman Show i po prostu z tymi tabletami jeść jakieś sztuczne hamburgery by delivery. I czy ten świat tak będzie wyglądał?
Ja myślę i wierzę, i chcę wierzyć, że tak nie będzie wyglądał. Natomiast to też się nie cofnie. Metaverse powstało, te światy są i one się bardzo dynamicznie rozwijają. One również dają dużo możliwości, dlatego chociażby patrząc, no bo kiedyś to był gaming, tak? Znaczy kiedyś jakby wirtualnie właściwie graliśmy. Każdy, jeżeli siadał przed, przed komputerem i nie pracował, no to właśnie było to, była to raczej gra. I, um, I jak porównamy na przykład inwestycje w wirtualne dobra, czyli nie e-commerce, w sensie nie kupujemy dóbr trwałych, które do nas są przywożone, nie wiem, kurierem, czy odbieramy w paczkomacie. O, to też nowe, to też nowe tematy.
No właśnie.
Znaczy kurierzy byli dawno, ale jakby jest dużo więcej, ale paczkomat, cudownie, nie ma cię w domu, kurier nie jest w stanie cię zastać, odbierzesz po drodze do domu, a jest w zasięgu praktycznie każdego spaceru.
Paczkomat, fantastyczne, fantastyczna rzecz, tak. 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 I jeszcze w dodatku nie muszę go dotykać.
Nie, nie muszę go dotykać, otwieram go zdalnie, wyjmuję swoją paczkę i odchodzę. Um, także, e, <laughs> ale wracając do metaversu. W dwa tysiące piętnastym roku te zakupy, które działy się wirtualnie, ale wirtualne zakupy, czy nie wiem, kupowałaś sobie coś w grze, tak, e, To ten rynek był szacowany na około pięć milionów dolarów. Natomiast aktualnie, znaczy w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ten rynek jest oszacowany na poziomie stu milionów dolarów. Czyli po prostu możesz sobie tam, nie wiem, kupić ciuchy, tam, tam firmy budują normalne życie, znaczy wirtualne, <laughs> normalne życie. Normalnie możesz się ubrać, normalnie możesz jakby, jakby masz dostępność wszystkiego. I ludzie to robią, no bo ten rynek rośnie, czyli te zakupy się jakby dzieją. No ale jakby to jest ta jedna strona, natomiast ta druga strona daje też możliwość nam na przykład spróbowania tam rzeczy, bo nie jesteśmy pewni. Albo marketerom na przykład, jeżeli mamy nowy produkt, możemy go wpuścić w metaverse i zobaczyć, czy to w ogóle się spodoba, czy to zadziała, czy, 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 to, czy te, te osoby będą nim zainteresowane. I to jest dużo tańsze niż wymyślenie czegoś, a potem wyprodukowanie fizycznie, wpuszczenie w rynek i nagle się okazuje, że to jednak nie jest to. Także, no, tak jak mówię, tutaj to przenikanie tych światów już pozostanie. Chciałabym wierzyć, że będziemy wyciągać tylko z tego te dobre rzeczy i, no, ale tak jak we wszystkich chyba technologicznych tematach, zawsze jest ta strona bardzo dobra i bardzo fajna. Zobaczymy, gdzie metaverse będzie trudniejsze, bo jeszcze o tym tak dużo nie słyszałam.
Agnieszka, we w poprzednich odcinkach poprzedniego sezonu Reklamiary wszystkich pytałam <laughs> o to, za czym tęsknią z tych początkowych lat. Ja wiem, że ty jesteś osobą patrzącą do przodu, ale też tego pytania teraz nie będę zadawać w tym sezonie, bo wszystkich moich gości chcę zapytać o to, na co czekają, co ich kręci, jara, <laughs> co ich ciekawi, co przewidują, że będzie takiego fajnego w tej naszej, no w tym naszym życiu z marketingiem, z komunikacją, z nowymi technologiami, ale również no z tym jakby co robimy w swoim życiu zawodowym.
Um, jak już powiedziałaś na początku, ja jestem, um, ja jestem po Politechnice, więc ja jestem inżynierem. Ja niestety nie umiem odpowiedzieć, czy te obrazki to są ładne, czy nie są ładne, ale na przykład bardzo lubię, jak są zmierzone, żeby powiedzieć, czy będą działać, czy nie będą działać. Tak o, na przykład jak w komunikacji, więc ja jestem i moim marzeniem zawsze było, żeby dane były w służbie marketingu i to jest teraz możliwe. Znaczy dzięki rozwojowi w ogóle możliwości obliczeniowych komputerów, dzięki w ogóle machine learning operations, teraz możemy korzystać z danych, więc to, co mnie kręci, to są dane, dane i jeszcze raz dane.
A, i to są właśnie takie tematy, bo wierzę, że to też będzie pozytywnie wpływało na nas, dlatego że reklamy w naszym biznesie, tak jeśli już rozmawiamy o tym, reklamy będą bardziej dopasowane, będą trafiały do tych osób, które rzeczywiście prawdopodobnie, z dużo większym prawdopodobieństwem ich potrzebują czy oczekują, niż do tej pory. Czyli będzie mniejszy taki śmietnik reklamowy, że tak jak puszczamy spot w telewizji, no to, że tak powiem, hulaj dusza, ile milionów siedzi przed tym telewizorem. No i nie każdy musi być zainteresowany właśnie tą informacją, która jest przekazywana, więc ja wierzę, że dane to właśnie jest to, co zmieni ten rynek i nie będzie on też tak postrzegany jako, jako ten, który trochę zaśmieca, nie? Nasze umysły a, czy, czy, czy jakby wyobrażenia. A to również jest związane właśnie z Connected T V, tak? Czyli z drugim tematem, czyli wszystko staje się połączone. Nie ma już prime time'u czy daytime'u, nie ma jakby takich, no, zupełnie inaczej zaczynamy funkcjonować, zupełnie inną mamy dostępność wszystkiego. W związku z tym te dane nam też dadzą możliwość dojścia do tych wszystkich osób w a, łatwiejszy sposób i bardziej efektywny, czyli oszczędzamy głowy naszych odbiorców, oszczędzamy pieniądze, stać nas na to, żeby rozwijać.
Trzymam kciuki w takim razie, żeby, <laughs> żeby tak to działało. Rzeczywiście ilość komunikatów, które są kompletnie nie dla mnie, które mi zaśmiecają tableta, telewizor, komputer, Facebooka <laughs> i tak dalej, jest ogromna.
Tak.
Z drugiej strony trochę przeraża mnie to, że, że te urządzenia dokładnie wiedzą, co ja lubię, czym się zainteresowałam. Czasami mam wrażenie, że czytają mi w myślach.
Ja też mam takie wrażenie.
I tak to zostawmy.
I tak to zostawmy, bo nie do końca wiem <laughs> dlaczego, ale mam dokładnie to samo wrażenie.
Nie do końca wiemy, dlaczego tak jest. Mm-hmm, mm-hmm. Agnieszka, bardzo pięknie Ci dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję, Marta, za zaproszenie. Czekałam na to troszeczkę i bardzo się cieszę, że w końcu mogłam tu być.
Ja również dziękuję Tobie, dziękuję Państwu bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka i oczywiście zapraszam do śledzenia wszystkich rozmów, wszystkich wywiadów Reklamiary. Przed nami kolejne bardzo interesujące spotkania z fascynującymi gośćmi. Dziękuję pięknie, do zobaczenia.